Pani najnowszy tomik poezji, Me serce czuje. Proszę powiedzieć, co znajdziemy na jego stronach? Jaka jest tematyka tych utworów, w jakim są utrzymane klimacie?
To są wiersze bardzo osobiste. Dużo jest związanych z osobami, których już nie ma. Poza tym trochę przeszłości, co było.
Dedykuje Pani ten tomik ukochanej babci Stefanii Łazarek.
Tak. Każdy ze swoich tomików dedykuje komuś, akurat ten przypadł babci, która już niestety odeszła.
Ten tomik Pani dedykuje babci, ale z tego, co Pani mówi, rozumiem, że to nie jest Pani pierwszy tomik poezji. Ile ich było?
To jest piąty.
Co Panią inspiruje w twórczości?
Życie. Bo podróże, ja dużo też czerpię właśnie z podróży, jakaś sytuacja i wtedy jest opisywany dany wiersz na przykład.
Czyli to, co Panią otacza. A jeżeli chodzi, bo mnie to zawsze interesowało, jeśli chodzi o twórców, co tak bardziej motywuje, powoduje to natchnienie u twórcy? Czy te emocje pozytywne, czy emocje negatywne?
Różnie to bywa, ale przeważnie pozytywne.
Wcześniej wydawała Pani też tomiki poezji. Pani tworzy już jak długo?
Zaczęłam wydawać od 2018 roku, ale piszę...
No właśnie, ja chciałam się zapytać o ten okres wcześniejszy, no bo tak chyba jest, jeżeli chodzi o każdego twórcę, że po prostu pisze dla siebie, pisze do szuflady.
Tak, dokładnie tak było i w moim przypadku. Dużo, dużo. Nakłonił mnie w ogóle do wydania pierwszego tomiku mój chrzestny, który powiedział, że no, może wystarczy do szuflady pisać i po prostu zacznij wydawać to, niech to zobaczy świat. No i tak się zaczęło.
Były jakieś obawy przed wydaniem, przed upublicznieniem swoich myśli tak naprawdę, refleksji, uczuć?
Jak najbardziej. Pierwszy tomik powstał, to ja mówię tak, Boże, po co ja to robię? To na pewno nikogo nie zainteresuje. Jak to w żadnym wypadku, że gdzie ja, taka szara myszka, gdzie kto tam moją twórczość, poezję? Nie, w ogóle nie byłam nastawiona, ale później wręcz jak najbardziej pozytywne odczucia we mnie nastąpiły.
Czytają Pani utwory, ale Pani również pewnie zaczytuje się w utworach innych twórców.
Tak. Jak najbardziej. Sieradzką tutaj poetką na przykład jest Maria Duszka, którą uwielbiam. Czy też Magdalena Olejnik, też lubię jej twórczość, super, takie właśnie z życia wzięte Wiersze piszę.
Mieszka Pani w Sieradzu i jest Pani sieradzanką. Proszę powiedzieć, czy znajduje Pani, czy można znaleźć inspirację w tym mieście?
Ja uważam, że tak. <laughs> Ja czerpię z tego jak najwięcej. I zawsze z dumą podkreślam, jestem z Sieradza, urodziłam się w Sieradzu i chcę zostać w Sieradzu.
Czy ten park, bo znajdujemy się, Szanowni Państwo, w Parku Broniewskiego i tutaj też Pani niedaleko mieszka, również może powodować takie natchnienie?
Tak. To, tak. Broniewskiego w ogóle bardzo, wręcz zawsze uśmiech powoduje na mojej twarzy, jak słyszę Sieradz, Broniewskiego. Oj, jakie fajne myśli od razu. Dzieciństwo, które dzieciństwo miałam w czasach, kiedy, no wiadomo, komunizm był i tak dalej, ale my jako dzieci paczką to wręcz no, potrafiliśmy sobie ten czas jakoś zapewnić. Nie było wtedy czasów internetu i tak dalej, a my byliśmy szczęśliwi. Mimo to, że każdy miał to samo. Nie było wyższości, a wszyscy byliśmy szczęśliwi.
Szanowni Państwo, promocja najnowszego tomiku pani Agnieszki Juszczak-Sałacińskiej Me serce czuje, to jest ten tomik poezji. Promocja odbędzie się 13 w piątek. No, wierzy Pani w pech?
Ja miałam czarnego kota, więc <laughs> chyba nie wierzę.
W porządku. O godzinie 18 w Centrum Informacji Kulturalnej w Sieradzu, a promocji tomiku będzie towarzyszyć recital naszego redakcyjnego kolegi Piotra Cajdlera. Serdecznie Państwa zapraszamy.